Drużyna siódemki Legionovii nie zmarnowała swojej historycznej szansy na awans do najwyższej klasy rozgrywkowej. Po dwóch zwycięstwach nad Piecobiogazem Murowaną Gośliną w Legionowie do awansu brakowało już tylko postawienia kropki nad i w postaci trzeciej wygranej.
Nic nam nie przeszkadza, żeby obydwa mecze wygrać.
Rywalki zapowiadały twardą walkę, ale szybko stało się jasne, że drużyna trenera Wojciecha Lalka jest poza zasięgiem zespołu z Murowanej Gośliny. Trzeci mecz był jednostronnym widowiskiem, trwającym zaledwie trzy sety. W każdym z nich legionowianki miały zdecydowaną przewagę w każdym elemencie gry. O wyższości siódemki wiele mówią wyniki w poszczególnych partiach, które legionowianki wygrały do osiemnastu, dziewiętnastu i czternastu.
Ja się tylko cieszę, że nasze dziewczyny utrzymały od samego początku tego meczu do końca pełną koncentrację, nawet przy bardzo dużych przewagach. Walczyły naprawdę ofiarnie o każdą piłkę, to było widać, to się podobało. I jeśli życzyć komuś awansu, sukcesu sportowego, to właśnie w takim stylu.
Siódemka Legionovia w wielkim stylu grała przez cały sezon. W dwudziestu dziewięciu meczach podopieczne Wojciecha Lalka przegrały tylko dwa spotkania w rundzie zasadniczej ze Spartą Warszawa oraz w pierwszej rundzie play-off z A Z S-em Uniwersytetem Ekonomicznym Kraków. W Plus Lidze Kobiet wymagania sportowe wzrosną, ale trener nie widzi potrzeby robienia w drużynie rewolucji kadrowej.
To nie będzie drugi atom, to nie będzie czystki w tym zespole. Chcemy zostawić naprawdę większość dziewczyn, które tutaj grały. Zespół będzie liczył czternaście osób, także naprawdę nie ma takiego problemu, żeby ktoś, kto chce tutaj grać z tych dziewczyn, z, z kim się dogadamy oczywiście, bo to trzeba wiedzieć, że, że to nie, nie jest tak, trzeba, obie dwie strony się muszą porozumieć przede wszystkim w sprawie warunków gry. Jeśli ambicje tych dziewczyn będą takie, żeby tu spróbować zrobić jeszcze coś więcej, to na pewno tu zostaną.
Plany sportowe Legionovii na pierwszy sezon w Plus Lidze są i ambitne, i ostrożne.
No na pewno nie chcielibyśmy spaść od razu z ligi. Będziemy starali się wzmocnić tak, żeby powalczyć jakieś piąte, szóste miejsce w pierwszym roku, a później jak da, będzie dobrze, to może jakiś medal kiedyś.
Zarząd klubu nie chce na razie mówić o wzmocnieniach przed nowym sezonem.
Rozmowy są prowadzone z zawodniczkami, tak jak powiedziano, różnymi. Nie mogę zdradzać na razie z którymi, no ale dziewczyny z Polski interesują się i dzwonią. I wstrzymaliśmy się ze wszystkimi rozmowami do wygrania tego trzeciego meczu i od poniedziałku zaczynamy pracę nad budowaniem zespołu.
Dlaczego rozmowy transferowe są utrzymywane w tajemnicy?
To jest taki dziwny rynek. Nawet zawodniczki, które już mają wstępne kontrakty podpisane, nadal rozmawiają. Poza tym wszelkie takie wiadomości ten rynek trochę jakby psują. Ja mówię brzydko rynek, bo jest mnóstwo w tym nieprawdziwych informacji.
Mnóstwo jakichś spekulacji.
Ze spekulacjami więc się wstrzymujemy.
Nie, nie, na pewno będziemy się starali wzmocnić.
Klub musi myśleć nie tylko o wzmocnieniach, ale też o szukaniu nowych, mocnych sponsorów, bo najwyższa klasa rozgrywkowa to poważne wyzwanie organizacyjne.
W Plus Lidze kobiet budżet musi, jest na pewno dużo większy niż w pierwszej lidze. Myślę, że nam się to uda zrobić. Już prowadzimy pewne rozmowy, ale o których na razie przykro mi nie mogę powiedzieć. Ale jak dobrze pójdzie, myślę, że będziemy mieli taki budżet na piąte, szóste miejsce.
Na konkrety trzeba będzie poczekać kilka miesięcy, ale znając operatywność działaczy, klasę trenera i zawodniczek Legionovii, można spać spokojnie, nie martwiąc się o to, że przygoda naszego zespołu w Ekstraklasie szybko dobiegnie końca.